Hallo, guten Tag. Witam w serii odcinków Niemiecki bez problemów, Deutsch Problemlos. Dzisiaj druga część obiecanego wykładu, kiedy jaki przypadek i jak korzystać z tabelki. Dlaczego warto obejrzeć ten wykład i dlaczego musisz wiedzieć, jaki zastosować przypadek? Dlaczego warto? Żeby mówić gramatycznie, żeby uczniowie, którzy uczą się niemieckiego w szkole, mogli zdać do następnej klasy, żeby uniknąć nieporozumień, żeby zabłysnąć przed innymi, na przykład przed nauczycielem w szkole, żeby pokonać trudności z niemieckim i łatwiej zrozumieć, co mówią Niemcy. Zacznę od tego, co już wiecie z poprzedniej prezentacji, że przyimki w zdaniu wymuszają użycie odpowiednich przypadków. Po lewej stronie mamy przyimki z akuzatywem dla przypomnienia durch, für, gegen, ohne, um, entlang. Po środku są przyimki, które mogą się łączyć zarówno z datywem, jak i z akuzatywem. A jakie to są przyimki? An, in, unter, auf, neben, vor, hinter, über, zwischen. I przyimki z datywem po prawej stronie razem z przykładami po prawej stronie aus, bei, gegenüber, mit, nach, seit, von, zu. I niestety przyimków trzeba się nauczyć na pamięć, z jakim przypadkiem się łączą i co oznaczają. Same przyimki wiadomo nam nie starczą, jeszcze musimy wiedzieć, jak się zmieniają rodzajniki, zaimki dzierżawcze i przeczenia. Można zatrzymać sobie tutaj prezentację, przypomnieć sobie, bo w dalszej części prezentacji już o tym przypominać nie będę. Będą ukazywały się tylko skrócone tabelki. Jeszcze raz powtórzę, że o tym, jaki użyć przypadek, decyduje przyimek. Jeśli tego przyimka nie ma, wówczas zadajemy pytanie do czasownika. Mamy w niemieckim cztery przypadki i te pytania to: nominativ odpowiada na pytanie kto, co, czyli wer, was, genitiv wessen, czyli czyj, niektórzy mówią kogo, czego, dativ wem, komu i akuzatyw wen, was, kogo, co. Więcej możliwości nie ma i to nas cieszy, bo łatwiej będzie zadać pytanie do czasownika, wybrać po prostu spośród czterech. Najczęściej będzie używany dativ lub akuzatyw i pomiędzy tymi dwoma pytaniami tak naprawdę trzeba balansować. Zacznijmy może tłumaczenie gramatyki na przykładach. Mój mąż uczy się niemieckiego, mój mąż to mein Mann, rodzaj męski. I uczy się kto, co, zadajemy pytanie, a więc nominativ. Jak to będzie po niemiecku? Witam moją uczennicę i proszę o odpowiedź.
Dzień dobry, pani profesor. Mein Mann lernt Deutsch.
Moja siostra ma męża. Dalej używamy tego samego rzeczownika, mężczyzna, mąż, ein Mann. Tym razem siostra ma. Ma kogo co, a więc akuzatyw. Jak to będzie po niemiecku?
Meine Schwester hat einen Mann.
I następny przykład. Moja mama dziękuje mojemu mężowi. Meine Mutter dankt, dziękuję, komu czemu, czyli użyjemy dativ po niemiecku.
Deine Mutter dankt meinem Mann.
Super. No i skoro użyliśmy nominativ, akuzatyw i dativ, to teraz na pewno czas na przykład z użyciem genitivu. To jest twojego męża dom, dom to das Haus, twój mąż to dein Mann i teraz dom czyj, prawda? Na pewno genitiv, a więc po niemiecku.
Das ist deines Mannes Haus.
Można też inaczej powiedzieć, das ist das Haus von deinem Mann, a po von jest dativ. I często właśnie takie konstrukcje są stosowane, jeżeli chcemy wyrazić przynależność, że używamy von. No ale my tutaj ćwiczyliśmy genitiv, stąd właśnie takie zdanie. I teraz przechodzimy do poszczególnych przypadków. Zaczynamy od mianownika, czyli nominativ. Tu siedzi mój tata. Hier sitzt.
Mein Vater.
Zwróć uwagę, moja uczennica pewnie robi to w dużym stopniu intuicyjnie, bo już troszeczkę się nauczyła niemieckiego. Jeżeli Wam trudność sprawia dobór rzeczownika, to zwróćcie uwagę, że na dole jest ściąga, w nominatywie rodzajniki to der, die, das, die i nominatyw zaimków osobowych ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie. To na pewno sobie trzeba przypomnieć, zanim przejdziemy do dalszej części ćwiczeń. Moja mama wstaje o szóstej, to
Meine Mutter steht um sechs Uhr auf.
przyjdziemy jutro, przyjdziemy, czyli my.
Wir kommen morgen.
Lubię się uczyć, ja lubię, czyli
Ich lerne gern.
moi uczniowie są zdolni, kto, co, moi uczniowie.
Meine Schüler sind begabt.
Przyjdziecie jutro, to jest pytanie.
Kommt ihr morgen?
I teraz uwaga, dwa trochę bardziej skomplikowane przykłady. Moja mama jest moją przyjaciółką. Moja mama po polsku jest kim, czym moją przyjaciółką. Niemcy w takich sytuacjach stosują nominativ, czyli moja mama jest moja przyjaciółka. To jak to będzie po niemiecku?
Meine Mutter ist meine Freundin.
Podobnie jest ze zdaniem on jest lekarzem. Nie mówimy, kim on jest, tylko kto on jest, czyli on jest lekarz.
Er ist Arzt.
Mhm. I tutaj bez rodzajnika, ponieważ zawody używamy bez rodzajników. Przechodzimy do datywu, tak? Z nominatywu przeskakujemy do datywu.
Podaję tutaj przykłady czasowników. Helfen, pomagać, komu czemu. Glauben, wierzyć, komu czemu. Vertrauen, ufać. Antworten, odpowiadać. Zuhören, przysłuchiwać się. Gratulieren, gratulować. Danken, dziękować. Verzeihen, wybaczać. Gefallen, podobać się. Wehtun, boleć. I tu uwaga, my mówimy boli, kogo co mnie, a Niemcy mówią boli komu czemu. Zustimmen, zgadzać się. I teraz mamy przykłady. Trzeba zamienić rodzajniki, które tu są pokazane, na poprawne, czyli zastosować je w datywie. Dziękuję to jest komu czemu. I teraz musimy powiedzieć dziękuję tacie, mamie, dziecku i przyjaciołom. Jak to będzie?
Ich danke dem Vater, der Mutter, dem Kind, den Freunden.
Hmm, świetnie, pamiętałaś o tym, że w liczbie mnogiej trzeba dołożyć ny. I znowu widzicie na dole ściągę, nominativ, jak się zamienia, tak? Der w dem, die w der, das w dem i die w liczbie mnogiej w den i rzeczownik otrzymuje końcówkę ny, jeśli jej nie posiada. I podobnie wszystkie zaimki osobowe są wymienione w datywie. Mir, dir, ihm, ihr, ihm, uns, euch, ihnen, ihnen. I to trzeba na pewno zapamiętać, żeby poprawnie stosować zaimki osobowe w odpowiednich przypadkach. Gratuluję tobie, jej, wam i im. To ich gratuliere.
Dir, ihr, euch, ihnen.
Świetnie. I jeszcze trochę ćwiczeń. Znowu te same czasowniki jako przykłady. Wiadomo, że jest ich znacznie, znacznie więcej. I teraz próbujemy przetłumaczyć zdania. Słuchaj nauczyciela. Słuchaj, czyli czasownik zuhören, który się łączy z datywem. To musimy pamiętać. Słuchać, przysłuchiwać się. Słuchaj nauczyciela to.
Hör dem Lehrer zu.
Nie wierzę ci. Ich glaube.
Dir nicht.
Czy jego boli głowa? Pamiętamy komu czemu, tak? Tut.
Ihm der Kopf weh.
Kiedy mi odpowiesz? Wann antwortest du?
Mir,
Pomagam mojej mamie. Ich helfe.
meiner Mutter.
Twój dom podoba się moim rodzicom.
Dein Haus gefällt meinen Eltern.
No jak nam tak dobrze poszło z datywem, to nie gorzej na pewno pójdzie z akuzatywem, zwłaszcza że akuzatyw wydaje się być prostszy. Przykłady czasowników: kennen znać, haben mieć, kaufen kupować, verkaufen sprzedawać, mögen lubić. Jakbyśmy zaczęli zadawać pytania do tych czasowników, to na pewno przekonalibyście się, że każdy odpowiada na pytanie kogo co, prawda? Lubić, kogo co, kochać, lieben, kogo co i tak dalej. Fragen, pytać, kogo co. Machen, robić. Brauchen, potrzebować. Bezahlen, płacić. Besuchen, odwiedzać. Hören, słuchać. Sehen, widzieć. Vergessen, zapominać. Verstehen, rozumieć. Lesen, czytać.
Lernen, uczyć się. Suchen, szukać i finden, znajdować. Jest oczywiście znacznie więcej takich przykładów czasowników. Pytam tatę, mamę, dziecko, przyjaciół. Pytam kogo co. Ich frage, jak to się zmieni?
Den Vater, die Mutter, das Kind, die Freunde.
Super. I tutaj tylko der zmieniło się w den, reszta pozostaje bez zmiany. I to nasza radość. Nie trzeba wiele zapamiętywać. Troszeczkę bardziej skomplikowana sprawa jest z zaimkiem osobowym, ale też znowu nie tak okropnie. Mich, dich, ihn, sie, es, uns, euch, sie, sie. To są zaimki osobowe w akuzatywie, które wydaje mi się można zapamiętać bez większych komplikacji. Słucham ciebie, ją, was i ich. Jak to będzie? Ich höre.
Dich, sie, euch, sie.
Hmm, zwróć uwagę, ją to jest sie i ich od oni też sie. I teraz mamy dalszą część ćwiczeń z akuzatywem. Będziemy tłumaczyć zdania. Przecież mnie znasz, mnie, kogo co. Du kennst.
Mich doch.
Słyszysz ptaka, jak śpiewa. Hörst du. Ptak jest rodzaju męskiego. Der Vogel.
Den Vogel zwitschern.
Trudne słowo, prawda? Nie zapomnij nas. Zapominać kogo co.
Vergiss uns nicht.
On mnie kocha, to będzie łatwe.
Er liebt mich.
Rozumiesz ten wykład? Wykład to der Vortrag.
Verstehst du den Vortrag?
Jutro nie mam czasu, gdyż odwiedzam moich przyjaciół. I dwa razy musimy zastosować akuzatyw. Nie mam czasu, kogo co, mieć czas i besuchen, znowu kogo co. Morgen habe ich.
Keine Zeit, denn ich besuche meine Freunde.
Lubisz swojego brata? Magst du, kogo co?
Deinen Bruder?
I przez akuzatyw też przebrnęliśmy bez większych problemów. Teraz tylko wspomnę na chwilę o genitywie. Genitiv używamy wtedy, kiedy chcemy wyrazić przynależność czyjąś, na przykład Du bist die Liebe meines Lebens, czyli jesteś miłością mojego życia. Wcześniej, pamiętamy, był dom czy samochód taty. Na samym początku taki przykład. Genitiv używamy też po przyimkach. Tu są wymienione najczęstsze, najbardziej oczywiste. Während, trotz, wegen, statt.
I genitiv używamy po czasownikach to bardzo rzadko i to naprawdę już z wyższej półki wiedza, kiedy to genitiv używamy, po jakich czasownikach, jest ich naprawdę niewiele. Tu mamy przykład schwalić się, Sie rühmen sich des Titels Deutschkenner. Ponieważ w tym wykładzie nie mamy czasu, żeby zajmować się obszernie genitywem, dlatego teraz ukazują się dwa linki do dwóch wykładów na temat genitivu. Jeśli chcielibyście poszerzyć swoją wiedzę, to zapraszam, wystarczy kliknąć na któryś z nich. Jedyne, o co Cię poproszę w tym wykładzie, to rozwiązać te trzy przykłady, które są tu po prawej stronie przy śwince. Będziemy używać genitiv, czyli wanna świni, to jest die Badewanne i pamiętamy o tym, że świnia to das Schwein, czyli
Des Schweines.
temperatura wody to die Temperatur,
Des Wassers.
kolor wanny to die Farbe.
Der Badewanne.
To przechodzimy teraz już do ćwiczeń przekrojowych. Mamy rozsypane tłumaczenia zwrotów i te zwroty trzeba przyporządkować do tłumaczeń. Ja rozpocznę może. Mamy waszym rodzicom, więc odszukuję taki zwrot, a waszym rodzicom to komu czemu waszym rodzicom, czyli użyję dativ, a więc będzie euren Eltern. Waszych rodziców to kogo co waszych rodziców, a więc który zwrot pasuje?
Eure Eltern.
Samochód waszych rodziców, samochód czyj, a więc
Das Auto eurer Eltern.
ich rodzice, czyli kto co, ich rodzice.
Ihre Eltern.
Następnie mamy dwa zwroty przy użyciu rzeczownika przyjaciółka, moją przyjaciółkę i mojej przyjaciółce. Moją przyjaciółkę to widzę, lubię, kogo co, a mojej przyjaciółce to komu czemu mojej przyjaciółce, a więc
Moją przyjaciółkę, meine Freundin, mojej przyjaciółce, meiner Freundin.
to przejdźmy teraz do taty. Tata to
Der Vater.
tacie,
Dem Vater.
pewnie, bo komu czemu, i tatę.
Den Vater.
I jeszcze został nam na tapecie wujek, dom twojego wujka, czyli czyj?
Das Haus deines Onkels.
Twojego wujka, to teraz widzę kogo, co twojego wujka, albo słyszę, lubię.
Deinen Onkel.
I twojemu wujkowi, komu czemu.
Deinem Onkel.
Przećwiczyliśmy rzeczowniki, a teraz przechodzimy do zaimków osobowych. Ponieważ zaimki osobowe są dość trudne, to znowu mamy ściągę na dole i zabawa polega na tym, że trzeba dopasować tłumaczenia, które są na zewnątrz chmurki, do tych, które są w chmurce. W chmurce są po polsku, na zewnątrz chmurki po niemiecku. No i zaczynamy może takim ruchem jak wskazówki zegara. Jej to tobie, mnie,
Ihr. Dir. Mich.
Mi,
Mir.
im,
Ihnen.
jego,
Ihn.
ich,
Sie.
ją,
Sie.
was,
Euch.
ciebie.
Dich.
I został nam jeszcze środek, oni, jemu,
Sie. Ihm.
wam.
Euch.
Jestem bardzo ciekawa, jak wam przed monitorami to ćwiczenie poszło. Mam nadzieję, że równie sprytnie jak mojej uczennicy. Jeśli tak, to gratuluję. A teraz, moi drodzy, no nie muszę ukrywać. Widzicie na pasku, że jeszcze trochę tej prezentacji zostało. To znaczy, że nie wszystko jest takie zupełnie proste, jakby się mogło wydawać. Okazuje się, że czasowniki mogą wymagać więcej niż jednego dopełnienia i właśnie na tym slajdzie mamy takie przykłady i tutaj dalej macie możliwość wykonywania ćwiczeń. Ja poproszę moją uczennicę, żeby właśnie urywki, których nie widać, przetłumaczyła, tak żeby powstała wersja polska. Widzicie, że macie wciąż podpowiedzi, bo ćwiczenie jest bardzo trudne. Dativ to czerwony kolor, akuzatyw to ten taki niebiesko-fioletowy. Pokażesz nam twoje mieszkanie, czyli pokażesz komu, czemu nam, to jest dopełnienie w datywie i kogo co twoje mieszkanie. Jak to będzie? Zeigst du.
Uns deine Wohnung?
Podarujesz mi twój stary zegarek. Schenkst du.
Mir deine alte Uhr?
Dlaczego tego mu nie dasz?
Warum gibst du es ihm nicht?
Czy tata kupi ci nowy motocykl?
Kauft dir der Vater ein neues Motorrad?
Pielęgniarka mierzy pacjentowi ciśnienie krwi, to die Krankenschwester misst.
Dem Patienten den Blutdruck.
Mama robi dzieciom śniadanie, to mama robi komu czemu dzieciom i kogo co śniadanie. Die Mutter macht.
Den Kindern das Frühstück.
I ostatnie zdanie, a w zasadzie pytanie. Dziadku, czy możesz opowiedzieć nam jakąś historię? Opa, kannst du?
Uns eine Geschichte erzählen?
A teraz niestety przekonacie się, że obie prezentacje trzeba obejrzeć. Nie wystarczy obejrzeć tę prezentację, żeby mówić poprawnie, żeby używać poprawnie zaimki osobowe i rzeczowniki w odpowiednich przypadkach, ponieważ poprzednia część dotyczyła przyimków, a ta dotyczy wyłącznie czasowników, czyli po jakich czasownikach występuje jaki przypadek, a poprzednia dotyczyła przyimków, czyli po jakim przyimku występuje jaki przypadek. I te obie części musimy dobrze znać, żeby stosować poprawnie właśnie wszystkie przypadki. O tym przekona Cię obecne ćwiczenie, ponieważ mamy czasowniki, które będą się łączyły za pośrednictwem przyimka z odpowiednim przypadkiem, a oprócz tego będą wymagały też bezpośrednio użycia odpowiedniego przypadka.
I znowu bawimy się w tłumaczenie. Dziękuję Ci za pomoc. Ich danke.
Dir für Hilfe.
Ostrzegam Cię przed nim. Ich warnę.
Dich vor ihm.
I zobaczcie, gdybyście nie wiedzieli, że ostrzegać przed kimś to jest warnen vor i po vor jest dativ, to nie bylibyście w stanie tego zdania ułożyć poprawnie. Następne zdanie. Opowiedz moim dzieciom o Twoim zawodzie. Jak to będzie po niemiecku?
Erzähle meinen Kindern über deinen Beruf.
No i widać znowu na slajdzie, że po über jest akuzatyw, a to już wiemy z poprzedniej prezentacji. On pyta nas o drogę na dworzec. Tutaj mamy aż trzy dopełnienia. On pyta nas, czyli kogo co, i później o drogę, to pytać fragen będzie o, czyli nach, to wiemy z lekcji czasownika, i do dworca. O drogę do dworca, na dworzec. Jak to będzie po niemiecku? Mam nadzieję, że sobie poradzisz.
Er fragt uns nach dem Weg zum Bahnhof.
No, gratuluję. Chciałabym zaprosić mojego przyjaciela na moje urodziny. Kogo co? Mojego przyjaciela i na moje urodziny, to tu musimy użyć pewnego przyimka, a ten przyimek to zu.
Ich möchte meinen Freund zu meinem Geburtstag einladen.
A teraz już pozostało tylko ćwiczenie dla naprawdę zaawansowanych osób, dla tych, które bardzo uważnie oglądały oba wykłady, ale również mają pewną wprawę w niemieckim. Żeby nie było znowu aż tak bardzo trudno, podaję podpowiedzi niektórych czasowników. Prosić o to bitten um i kogo co, jemandin. Jak się kończy ten skrót na ny, to znaczy, że jest użyty akuzatyw. Jak się kończy na my, to znaczy, że jest dativ jemandem. Überzeugen jemanden von to znaczy przekonać kogoś o czymś. Erklären etwas jemandem, opowiadać komuś coś. Beneiden um, zazdrościć. I teraz uwaga, my mówimy komu czemu, Niemcy mówią kogo co, jemandin. Sich entschuldigen bei jemandem für, to przepraszać kogoś za coś, zupełnie inna rekcja niż w języku polskim. I helfen jemandem bei to pomagać komuś w czymś, przy czymś. No i teraz mam nadzieję, że z tymi podpowiedziami sobie poradzisz. Czy mogę Cię poprosić o szklankę wody?
Darf ich dich um ein Glas Wasser bitten?
Jak mogę pana przekonać o mojej niewinności? Wie?
Kann ich Sie von meiner Unschuld überzeugen?
Nie zazdroszczę mu jego szczęścia. Uważaj na akuzatyw.
Ich beneide ihn um sein Glück nicht.
Tato, czy możesz mi wytłumaczyć różnicę między mężczyzną i kobietą?
Papa, kannst du mir den Unterschied zwischen einem Mann und einer Frau erklären?
To rzeczywiście było bardzo trudne zdanie, nawet do wypowiedzenia dla osoby, która się uczy niemieckiego. Chciałabym przeprosić pana za moje spóźnienie. I tutaj zwróć uwagę jeszcze raz na rekcję, jaka obowiązuje, z czym ten czasownik się łączy.
Ich möchte mich bei Ihnen für meine Verspätung entschuldigen.
I pomożesz mi przy moich pracach domowych, czyli w moich pracach domowych?
Hilfst du mir bei meinen Hausaufgaben?
Najdrożsi, powoli kończymy nasz wykład i nie chcę Ciebie zostawić w takim przeświadczeniu, o matko, obejrzałem dwa wykłady, poświęciłem tak dużo czasu i dalej nic nie umiem. Otóż, tak naprawdę, czy potrafisz używać przypadki, czy zapamiętałeś sporo z tego wykładu, to jest właśnie to ćwiczenie. Jeśli potrafisz pogrupować te zwroty, które tutaj są nad tabelką, w odpowiednie miejsca w tabelce, to znaczy, że rozumiesz, o co chodzi w przypadkach, potrafisz używać rzeczowniki w odpowiednim przypadku. Także sprawdź się, ja rozpocznę to ćwiczenie i pozostawię Ciebie na moment, zatrzymasz sobie prezentację, rozwiążesz to ćwiczenie i za chwilę otrzymasz gotową odpowiedź. Na przykład mamy zwrot ohne meinen Onkel. I tutaj sobie muszę przypomnieć. Ohne to był przyimek, który się łączył z akuzatywem. Wujek to jest mężczyzna, czyli rodzaj męski. A więc wpiszę to, jak widzisz, ląduje nasz zwrot do rodzaju męskiego, do akuzatywu. Ohne meinen Onkel. Weźmy teraz jeszcze inny przypadek, na przykład ihr. Ihr to jest od sie, prawda? Sie zamienia się w ihr, a więc rodzaj żeński, komu czemu, ihr, jej. No i jeszcze może weźmy für sie. Znowu sie kojarzy się nam na pewno z rodzajem żeńskim, a po für jest akuzatyw. W związku z tym widzisz, jak teraz spada nasz zwrot für sie do akuzatywu, ale uwaga, to nie wszystko. Für sie to znaczy dla niej, ale również für sie musisz jeszcze raz wpisać do liczby mnogiej do akuzatywu, bo przecież für sie to znaczy również dla nich. Zostawiam Cię z tym ćwiczeniem, zatrzymaj na chwilę prezentację, daj sobie czas, żeby wykonać to ćwiczenie i sprawdź z odpowiedzią.
Zapraszam Cię na stronę niemiecki kropka co. Poszukaj może łatwiejszych ćwiczeń, a może zdecydujesz się, żeby zasilić nasze szeregi w grupie na Facebooku Niemiecki w Szkole. Zapraszam. Auf Wiederhören. Tschüss.
Tschüss.